Bana sonuna kadar güvenebilirsin.
Możesz mi zaufać.
Boże, co ty robisz?
Aaaa!
No co ty robisz, dziadku?
Zgaś tam światło.
No to zgaś. Muszę się skupić.
Kaynanan çok sevecek seni.
Ty to masz szczęście.
Sanki geleceğini biliyormuşsun gibi mutfağa girer girmez sevdiğin kekten yaptım.
Upiekłam twoje ulubione ciasto. Jakbym wiedziała, że przyjdziesz.
Elinize sağlık.
Dziękuję.
Afiyet olsun oğlum.
Na zdrowie.
Gdzie mi uciekasz? Ej, ona została tylko, ona
Aa, ben
Nie
została tylko, ona
çamaşırları
rozwiesiłam prania.
została tylko.
Neslihan.
No co ja robię?
Gideyim de yukarıya çamaşırları çıkarayım, olur mu?
Pan Cenger powie Seher, że przyszedłeś.
No kurde, no co ty robisz?
Cenger Bey söyleyecekti Seher'in geldiğini.
Zjedz w spokoju.
Sen de rahat rahat kekini ye, olur mu?
Ona tylko została.
Tamam teyze.
Tak, ciociu.
Co on tu ma do jedzenia? Na talerzu.
Havalar da çok
Pogoda jest
çok ılık gibi.
ciepła. W tym roku nie ma chłodów.
Yani bu yıl sanki soğuk geçmedi, değil mi?
No co ty robisz? Ej, ona wygra.
Aynen.
Tak.
No co ty klikasz, no
Mevsimler de
Pory roku się zmieniły.
dziadku, no spa. Bierz.
No uczę się.
No ale patrz. No, patrz. Patrz, to jest Maja. On się musi dobrze nauczyć, babciu. On w ogóle o niczym nie wie.
No.
No. To jest... To o szeryfie już wiesz.
No jak się mogę nauczyć, jak mi nie dajesz grać?
No ale ja chcę ci pokazać, gdzie wszystko, co, wszystko.
No to dawaj teraz zobacz, jak ja będę grał.
Nie, na razie jeszcze ci pokażę szeryfa jeszcze.
İnsan bu keke
No
Tym
doyamıyor.
szeryfa jeszcze!
ciastem nie można się najeść.
Boże, dziecko,
Biraz daha
Chcesz jeszcze?
musisz iść do pierwszaków.
Yok, yeterli bu.
Nie, wystarczy.
Yani çok güzel ya.
Jesteś w pierwszej klasie? Nie, jesteś w drugiej.
Ale jest pyszne.
Ondan dedim.
Dlatego tak powiedziałem.
A wiesz, że 10 stycznia będziesz w trzeciej klasie.
Tak, gdzieś w trzeciej klasie będziesz. Tam na drugi rok.
No ty! No ty! No ty!
Na drugi rok. Jak ja będę w trzeciej klasie?
No ja ci mówię, że ty będziesz już zdolony, trochę będzie więcej gry. Ej, ja jestem szeryfem.
Na drugi rok o tym porze to będzie trzeci.
Ej, patrz!
O, no, Wiktory, hurra! Piątka, paka, dzióbka.
Ej, wiesz, że on jest głupi. Ej, widziałeś, że on jest głupi? On stał, wziął po prostu, widzisz?
No, no.
Zabiłam go, a jestem szeryfem.
No i dobrze zrobiłaś, jak
Ej, wiesz co, on jest po prostu nienormalny, bo on stał se,
chciał, żebyś go zrobiła.
ej, on stał, on stał koło mnie i ja od razu, on wyciągnął nóż, a ja i zabił.
I dobra zrobiłaś, no.
No dobrze.
No, jesteś szeryfem pełną gębą.
Pani Seher?
Dobra, to jednak przepraszam, że to wymówiłam. Chcę poprawić moje słowa i jestem najlepszym szeryfem.
Najlepszy szeryf.
Trzeba zawsze poprawić.
A teraz zrób tak, żeby była nauczycielką, żebyś dzieci uczyła.
Mogę ci pomóc? Nie, dziękuję.
Nie, ale jeszcze musisz się nauczyć dobrze tego szeryfa.
Przyszedł pan Firat.
Wiesz, o co chodzi z szeryfem?
No.
Może go pan poprosić do salonu?
To w drugiej rundce będziesz ty, okej? Grał.
Oczywiście.
Dobrze.
Jestem szeryfem! O, ja jestem najlepsza, jestem szeryfem, dobra. Kto to był? Ej, muszę wyciągnąć pistolet od razu. Ej, od razu pistolet, pistolet, od razu mam. To jest pistoletem. Ej, ja biegnę za nim. No, coś podejrzane.
Sen
Ej, mi się wydaje, że ona strzelić.
Jesteś jakaś zamyślona.
düşüncelisin biraz. Durgunsun yani.
Biraz.
Trochę.
Ej, nie byłam Wiktory.
W życiu
Bazen iyi,
Przegrałam.
bywają dobre i złe dni.
Bo ja zastrzeliłam ją, a ja myślałam, że to ona.
Życie jest jak wzgórze.
bayır
Kurczę. Dobra, będzie twoja
böyle
Bywają strome podejścia.
rundka i za chwilę ci dam.
yukarı doğru.
Za chwilę ci dam.
Czasem się wchodzi, a czasem schodzi.
Patrz, co na początku trzeba kliknąć, żeby to coś w ogóle zrobić?
Bayır ya sonuçta.
Co trzeba kliknąć?
Jak to na wzgórzach.
Gdzie?
No co trzeba kliknąć z tych?
Raz do góry, raz w dół.
No nie to, o to, z tych. Co? Nie, źle. Tak to. I wybierz sobie, jaką chcesz kupić rzecz. O, z tych.
Fırat Bey.
Dobra.
Panie Firacie, pan Seher czeka w salonie.
I tu się losuje.
Sağ olun.
Dziękuję.
No, dobra. Dobra, a teraz wybierz sobie z tych, którą chcesz, o z tych. Dobra. Ja wydam wszystko, żebyś ty po prostu wybrał, bo ty jesteś najważniejsze, żebyś miał wszystkie bronie, wiesz? Nie musi być, że musisz mieć wszystko, ale musisz mieć wszystkie dobre bronie. Ej, wiesz co? Ej, wiesz co? Teraz wybierz sobie z tych. Wybierz sobie teraz z tych. To, to albo to. O to. Co chcesz? To, to, czy to.
Fırat, hoş geldin.
Witaj.
No co chcesz?
Hoş bulduk Seher.
Cześć.
Co chcesz z tych?
Jak się masz?
Çok iyiyim hatta. Sen nasılsın?
Ale ona go...
Dobrze, a ty? U
Nadire annem iyi
Dobra, naprawdę chcesz?
cioci Nadire wszystko w porządku?
Annem çok iyi. Sana çok selamları var.
Mama ma się dobrze. Pozdrawia cię.
Şalını unutmuşsun.
Nie wzięłaś szala.
Ale ja mam 26 diamentów, a to
Buraya
Nie trzeba było.
oczywiście 25 diamentów. No to coś innego oprócz tego, oprócz tego.
Zabrałabym go przy okazji. Znasz mamę.
Oprócz tego.
No kliknij, które chcesz.
Oto. No to oto coś wybierz. Oto, oto,
Yaman nasıl?
No.
oto, oto.
A co u Jamana?
Nie no, wybierz oto, oto albo to.
O da iyi.
Dobrze.
Dobra. I wybieram sobie tu 5.
Może się z nim zobaczę.
Çok yoğun bu aralar.
Jest bardzo zajęty.
Ale taki biedny.
Pracuje od rana.
Bölmeyelim istersen.
Dobra.
Nie przeszkadzajmy mu.
Dobra, to wybierzmy sobie. No to teraz to, które... Nie. Teraz o to, które chcesz z tych. Które chcesz z tych?
Witaj, Firat.
Dziadku.
Nasılsın?
Jak się masz?
Dziadku.
Dziękuję.
Dziadku.
A ty?
Które chcesz z tych?
Czemu nie powiedziałaś, kto przyszedł?
Uuu, dobre jest. No, 75 milionów.
Zostaniesz na kolacji?
Çok sağ ol.
Dziękuję.
Gitmem lazım.
Muszę jechać.
A teraz wybierz sobie, jaki chcesz efekt.
Jak wam się żyje?
O tych wszystkich. Oprócz tego, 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 okej. O taki. No już spadaj. Dobra, spadaj, spadaj. O te, o te, o to, które chcesz? O ty z tych. Które chcesz
Daha iyi
Nie może być lepiej.
z tych?
İkimiz için de bir dönem
Zaczęliśmy nowy rozdział.
To jest za darmo.
Nic już nie jest jak dawniej.
A co chcesz jeszcze z tych? Bo to już mamy, to co chcesz? To już by miałeś.
Bunu unutmuşum.
To już mam.
Zapomniałem o nim.
Okej. I co dalej? Chcesz? To. Dobra, kupię sobie. Dobra, i co dalej chcesz? Jeszcze?
Następne.
Dobra. Nie ma już niestety. Nie mam już pieniędzy.
Gözlerinin rengi
Podkreśla kolor twoich oczu.
Wydałam wszystko, żebyś ty miał dobre.
çok yakışıyor sana.
Straciłaś wszystkie pieniądze?
Ładnie ci w nim.
No to dobrze.
No i z czego będziemy żyć?
No ale mam dużo broni. Patrz, ile mam broni. No patrz.
No trzeba je sprzedać.
No patrz, ile mam broni.
No wiesz, broni jeść nie będziesz.
No ale to nie jest jedzenie.
Pójdę już.
No to graj. Zobaczymy, jak ci pójdzie.
Geçirelim seni.
Odprowadzę cię.
Ja ci pomogę jeszcze, tylko, no.
Susacaksın. Aramızda olanlardan bir
Jeśli powiesz o tym, co jest między nami, pożałujesz.
No nie, nie, ty nie dotykaj tego, ja ci będę operowała, tak?
No nie ja będę operował.
No nie dotykaj, nie dotykaj, tylko idź, idź. Ja to tylko. Ej, już wygrał ktoś. No to będziesz miał drugą rundkę, okej?
Wiktory, wygrałem.
Nie, nie wygrałeś.
Przepraszam, że
Nie wygrałeś!
Ajajaj.
No nie wygrałeś!
Kendinize dikkat edin.
Trzymajcie się.
Nie?
Nie no, kurde, no co ja wyszłam, no.
Pozdrów mamę.
Bir dahaki sefere
No bo patrz.
Następnym razem zostaniesz dłużej.
Bo mama poka.
Söz.
Cicho.
Słowo.
No bo patrz.
Nazwisko.
No bo patrz. Widzisz? Nie wygrałeś. Musisz jeszcze jedną rundkę zagrać.